Siema, nazywam się Mateusz Zięba, popularnie zwany Łysolkiem. Jestem trenerem Proskosu i w tym wideo postaram się poszerzyć Twoją wiedzę na temat siatkówki plażowej. Siema! Ostatnio dostaliśmy pytanie od jednego z proskosowiczów na temat tego, co oznaczają te wszystkie jedynki, dwójki, jak wygląda komunikacja pomiędzy blokującym a obrońcą bezpośrednio przed zagrywką. No i dzisiejszy materiał będzie traktował właśnie o tym. Ok, pierwsza sprawa. Na ogół widzimy, że zawodnik, który nie zagrywa, pokazuje do swojego partnera różne rzeczy. Także pierwsza rzecz, najczęściej pokazujemy obiema rękoma. Jedna ręka odpowiada za zawodnika, który jest po przeciwnej stronie siatki z lewej strony, druga ręka z prawej strony. Także możemy niezależnie pokazać, co chcemy blokować przy jednym zawodniku i przy drugim. Oczywiście na ogół taktyka jest taka, żeby grać na jednego zawodnika, także żeby zaznaczyć, że gramy na zawodnika po prawej stronie siatki, machamy sobie prawą ręką, to oznacza zaserwuj w tą stronę. Jest jeszcze drugie rozwiązanie, machanie obiema rękoma, czyli zaserwuj w środek. Kolejna sprawa, oznaczenia. Jedynka oznacza prostą w bloku, to znaczy, jeżeli zagrywamy na zawodnika z prawej strony, staramy się zablokować piłki skierowane w prawą stronę naszego boiska, czyli po prostej. Dwójka, skos, czyli znowu zagrywając na zawodnika po prawej stronie, z drugiej strony siatki, staramy się zablokować skos, czyli lewą stronę naszego boiska. Kolejne oznaczenie, nieco rzadziej już spotykane. Zamknięta dłoń najczęściej oznacza grę bez bloku. Kolejna, otwarta dłoń, tak zwane blokowanie piłki, czyli skakanie bezpośrednio na piłkę bez trzymania konkretnego kierunku, a właściwie zamykanie jak największej przestrzeni. Oprócz tych podstawowych rozróżniamy również dwa nieco bardziej zaawansowane bloki, tak zwane bloki ze zmyłkami. Blok 3, to znaczy zawodnik blokujący ustawia się do bloku tak, jakby chciał blokować dwójkę, natomiast w ostatniej chwili przeskakuje do jedynki.
No i blok 4, czyli zawodnik pokazuje do ostatniej chwili, że blokuje jedynkę i w ostatnim momencie przeskakuje na dwójkę. Zagrania blokiem typu 3 i 4 bardzo skuteczne na zawodników, którzy dużo atakują. Z tego względu, że no, nieco tracimy na zasięgu, no ale zawodnik drużyny przeciwnej nie jest w stanie do ostatniego momentu określić, gdzie jest blokujący, no i dzięki temu można nieco więcej poblokować. Kolejna sprawa, jeżeli nie zgadzasz się z tym, co chciałby blokować twój partner, a jesteś na zagrywce, zawsze możesz poprosić go o zmianę tego, co pokazuje, no i dajmy na to, że pokazuje jedynkę na lewego, dwójkę na prawego. Możesz powiedzieć po prostu zmień prawą i w tym momencie cię powinien zmienić na jedynkę. Sytuacja wygląda dosyć dziwnie, kiedy mówisz zmień prawą, on zmienia, mówisz znowu zmień, znowu zmień, znowu zmień i tak naprawdę tych opcji okazuje się, że jest kilka, no ale zawsze jest to jakieś rozwiązanie, jeżeli nie zgadzasz się z tym, jeżeli masz jakiś inny plan na to, jak rozegrać kolejną akcję. Dobra, to były podstawowe oznaczenia. Czasami widuję również nieco inne oznaczenia, jeżeli chodzi o to, na kogo zagrywamy, to znaczy zamiast pokazywać w ten sposób, że zagrywamy na zawodnika z prawej strony, bardzo często widzę ułożenie dłoni w ten sposób, to znaczy graj w tego i blokuj to. Kolejna sprawa i to bardzo przydatne według mnie na kontrze, albo jeżeli przeciwnicy grają wystawę przez plecy, to zamiast pokazywania jedynki bądź dwójki, co jest rzeczą bardzo często spotkaną, staramy się pokazywać prawą bądź lewą dłoń. No i wtedy, jeżeli pokazuję prawą dłoń, niezależnie czy jestem na prawym czy lewym skrzydle, blokuję prawą stronę naszego boiska. Także jeżeli znajduję się na skrzydle prawym, pokazuję prawą dłoń, oznacza to blokuję prostą. Jeżeli jestem na lewej stronie boiska, pokazuję prawą dłoń, oznacza to, że blokuję skos. Według mnie jest to bardzo drobna rzecz, wnosząca bardzo dużo do gry, z tego względu, że jeżeli zagrywamy na przeciwnika i przeciwnik gra przez plecy, a ja pokazywałem, że blokuję prostą, w rzeczywistości co to oznacza? No bo zawodnik jest na drugim skrzydle, czyli powinienem blokować nadal prostą, czy pozostać przy tym, że blokowałem prostą, więc to jest prawa strona mojego boiska i powinienem blokować skos. Także no to są takie drobne rzeczy, które w dłuższej perspektywie no dają ekstra punkty, a nie wymagają jakichś nadzwyczajnych umiejętności, żeby je wdrożyć. Dodatkowo, niezależnie od tego, co pokazałem przed zagrywką, to znaczy każdego z tych możliwych określeń. Jeżeli widzę, że przyjęcie jest od siatki, czyli rozgrywana będzie akcja tak zwana out of system, staram się zawsze zwrócić uwagę mojego broniącego na mnie, krzycząc do niego typu hej i pokazać mu po raz kolejny tą jedną rękę za sobą. Także nawet jeżeli miałem blokować skos, raczej na ogół wracam do prostej. Oczywiście nie jest to zasada sprawdzająca się w 100%, natomiast najczęściej jest to dużo, dużo łatwiejsze, także ważna sprawa, żeby w tych akcjach nietypowych też komunikować się w trakcie akcji, co znacząco zwiększa skuteczność w obronie. Oczywiście przedstawione tutaj oznaczenia są to oznaczenia typowe. Także jeżeli grasz ze swoim partnerem nieco dłużej, możecie wprowadzić własne oznaczenia na poszczególne zagrania. Chociażby pokazujemy jedynkę, jeżeli dostajemy drugi palec, zagraj skrót, bądź cokolwiek tego typu. Natomiast wynika to bezpośrednio z ustaleń pomiędzy zawodnikami, no i bardzo często widzę oznaczenia, których ja nie znam, a są to po prostu oznaczenia specyficzne dla danej pary. Każde oznaczenie jest dobre, jeżeli rozumiecie się ze swoim partnerem i to oznaczenie oznacza dokładnie to samo dla Ciebie i dla niego, także zachęcam do wprowadzania może nie bardzo wielu własnych oznaczeń, ale na pewno jeżeli macie takie zagranie, które chcielibyście stosować często, no to bardzo warto wprowadzić własne oznaczenie. To było na tyle, jeżeli chodzi o oznaczenia tego, co blokujemy. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało w komentarzach i do zobaczenia. Dzięki.
I put on for my city, and I will always.